Hej, cześć, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale, witajcie w kolejnym filmie i dzisiaj zapraszam Was na odcinek, w którym opowiem Wam o moich niekosmetycznych odkryciach, które dokonałam w styczniu. I nie tylko, bo zahaczymy o kilka poprzednich miesięcy, z tego względu, że ostatnio tego typu film pojawił się we wrześniu. We wrześniu. Nie wiem dlaczego, nie wiem. A naprawdę bardzo lubię tego typu filmy, lubię wszelkiego rodzaju inspiracje, czy to książkowe, czy audiobooki, czy jakieś recenzje seriali, filmów. Bardzo to lubię i też zawsze Wam powtarzam, że ojej, jak ja lubię nagrywać tego typu film, ale naprawdę tak jest, bo ja zazwyczaj, zazwyczaj zawsze nagrywam u siebie na kanale filmy, które sama lubię oglądać i wydaje mi się, że u mnie sprawdza się to najlepiej, dlatego też dzisiaj będą inspiracje stycznia. Mam nadzieję, że coś podpatrzycie, może nawet z mojego polecenia wypróbujecie i dajcie koniecznie znać, jak Wam się podobało, jeśli tylko po coś takiego sięgniecie, bo będą książki, będzie audiobook, będą seriale, kilka rzeczy również Wam pokażę, które udało mi się odkryć i bez których nie wyobrażam sobie teraz życia. Dlatego też, jeśli jesteście tylko zainteresowani, to zapraszam Was do oglądania dalej. Dzisiaj nagrywam w ekstremalnych warunkach. Sąsiedzi za ścianą albo odkurzają, albo coś miksują, chociaż nie powinnam się dziwić, bo jest sobota, mamy godzinę trzynastą, a co w sobotę zazwyczaj się robi? W sobotę zazwyczaj się sprząta. No cóż, to jest nauczka dla mnie, aby w soboty nie nagrywać filmów. Po drugie, za oknem pada śnieg z deszczem, więc pogodę też mamy dość dziwną tutaj w Anglii. Piję też kawę, stąd mój poziom energii, do połowy jest dopita, ale tak podczas e, picia tej kawy tak się zastanowiłam, że tak sobie pomyślałam, że czerwona szminka i kubek kawy to nie jest za dobre połączenie, więc mam ogromną nadzieję, że ta szminka mi się nie rozmarzy po całej twarzy i nie zostanie mi na zębach. Ale myślę, że chyba przyszliście tutaj posłuchać o rzeczach, które chcę Wam polecić, a nie oglądać moje szminki na całej twarzy, chociaż nie wiem. W roli klauna też pewnie bym się sprawdziła. Więc przejdźmy już do meritum, do najważniejszego. Pokazuję Wam na początku rzeczy, jakie odkryłam i na początek pokażę Wam słuchawki bezprzewodowe. Teraz już pewnie wiecie jakie. Jeśli oglądacie moje vlogi, to zapewne, zapewne kilka razy je widzieliście we vlogach, bo naprawdę ja korzystam z nich codziennie, kilka godzin dziennie. I zmusiła mnie do tego sytuacja z jednej strony, a z drugiej strony to, że chciałam komfortowo czegoś słuchać podczas gotowania. Dlatego, że jak gotuję, to zazwyczaj włączam ten wywietrznik pary, ekstraktor, jakkolwiek to się nazywa. I denerwowało mnie bardzo, że nie słyszałam nic z tego, co chciałam posłuchać. Zazwyczaj były to jakieś filmy na YouTubie bądź jakiś audiobook. Dlatego też kupiłam, zaopatrzyłam się w słuchawki, e, to są AirPodsy.
One mi się nie podobały jeszcze z rok temu. Powiedziałam wam, że w życiu ich nie kupię, bo są bardzo brzydkie, a teraz naprawdę się do nich przekonałam i według mnie są takie minimalistyczne, eleganckie, bardzo ładne, białe, bez żadnych zbędnych bajerów. Dodatkowo są mega wygodne i praktyczne. Jak tylko wyjmujemy je z opakowania, to one automatycznie łączą się z telefonem, nie ma żadnego problemu. I ja zostawiam telefon na dole, idę na górę i na przykład jeśli rozmawiam z mamą, bądź z mamą, dlaczego akurat z mamą? Z kimkolwiek, bądź e, jeśli um, nie wiem, słucham czegoś, słucham muzyki, czy YouTube'a, czy audiobooka i mam te słuchawki, idę na górę, zostawiam telefon, w ogóle ten dźwięk się nie urywa, cały czas wszystko wyraźnie słyszę i po drugiej stronie również wszyscy mnie słyszą, one nie wypadają. Yy, I ja się martwiłam, o, już się połączyły, ja się martwiłam, że one będą mi wypadać, że będą niewygodne, a tutaj jakość dźwięku i głośność jest bardzo okej, żeby nie powiedzieć, że ja jestem pod wrażeniem i naprawdę jestem zadowolona. To jest, nie wiem czy wspomniałam, to jest ta druga generacja. Pierwszej generacji nie chciałam, bo podobno ta druga jest ulepszona. One ładują się bezprzewodowo, wystarczy je położyć na ładowarce indukcyjnej i wtedy ta mała lampka zapala się na pomarańczowo, jeśli są naładowane, to świeci się zielona lampka. A jeszcze jeden bajer to to, że można je sterować gestem, czyli na przykład dwa stuknięcia w lewą słuchawkę to jest zmiana piosenki albo zmiana rozdziału, zmiana filmu, czegokolwiek, a dwa, dwa stuknięcia w prawą słuchawkę to jest na przykład przycisk play bądź stop. Naprawdę jestem zadowolona, polecam serdecznie. Jeśli tak jak ja dużo czegoś słuchacie na telefonie i czasami irytuje Was to, że nie dosłyszycie czegoś, bo na przykład gotujecie, bo sprzątacie, bądź jesteście cały czas w ruchu, coś robicie i nie macie tego telefonu cały czas przy sobie, to myślę, że może się u Was fajnie sprawdzić. Można je też ładować normalnie ładowarką od iPhone'a. Polecam, genialna sprawa. Ja jestem zachwycona i cieszę się, że się na nie skusiłam, używam ich codziennie. Jeśli chodzi o moc jeszcze baterii, tak wspomnę, to jeśli słuchalibyśmy cały czas muzyki, to ta bateria starcza na około pięć godzin, podczas rozmowy podobno starcza na około trzy godzin, więc według mnie naprawdę ta żywotność baterii, żywotność baterii, ta bateria jest um, dobra i starcza na długo. Mi wystarczy, mi wystarczy. Druga rzecz, dobrze, druga rzecz, którą chcę Wam pokazać, to jest higrometr. Higrometr, który ja kupiłam już jakiś czas temu, chyba w listopadzie przyszła do mnie paczka z Polski. Zamówiłam ten y, sprzęt Na Jungle Boogie, Jungle Boogie Studio Zieleni, tak, w tej kwiaciarni internetowej i od tamtej pory nie przelewam swoich roślin. Nie mogę powiedzieć, że wszystkie moje rośliny przeżyły ze mną zimę, bo niestety tak nie było. I strasznie się nacięłam na niektóre kwiatki, ale dzięki temu nie przelewam swojego skrzydłokwiata, który miał problem i teraz widzę, że po tych kilku miesiącach używania higrometru i podlewania go w momencie, kiedy on rzeczywiście potrzebuje tej wody, zaczął mi ładniej rosnąć, zaczął odbijać. Tak samo Monstera. Monstera też w pewnym momencie była przelewana przeze mnie. Tak samo moja palma, czy kalatea ta duża. No z kalateą to niestety, nie wiem, znacie moją historię, jeśli nie oglądacie, wiecie, że jest teraz w szpitalu i nie ma się za dobrze, ale inne roślinki mają się lepiej niż miałyby się, gdybym tego higrometru nie miała. A w ogóle co to jest to, co, co to jest za urządzenie? Bo, bo ja zaczynam z dziwnej strony. Higrometr glebowy służy do tego, aby zmierzyć wilgotność ziemi, wilgotność podłoża w roślinach. Mamy tutaj dziesięć um, numerki od jednego do dziesięciu, albo trzystopniową skalę, jeśli chodzi o kolor. Mamy czerwony kolor, jeśli ziemia jest sucha, zielony, jeśli jest ok, a niebieski, jeśli ten, ta roślina była przed chwilą podlewana. Albo mierzymy od jednego do dziesięciu. Na przykład kalatea powinna mieć tak mniej więcej cztery pięć, a monstera dwa trzy. I wtedy wiadomo, jeśli na tym poziomie jest ta wskazówka, to wiadomo, że należałoby tę roślinkę podlać. Bardzo dobre urządzenie, świetnie się u mnie sprawdza, dzięki temu nie przelewam roślin i nie podlewam ich tak często, bo wiadomo, że zimą troszeczkę trzeba z tą wodą przystopować i ja zazwyczaj podlewałam je wcześniej, zanim miałam to urządzenie, które nie jest notabene drogie, bo kosztuje około od czterdziestu do pięćdziesięciu złotych i według mnie starczy mi na lata, mam przynajmniej nadzieję, że go nie zniszczę. I zgubiłam wątek, o czym mówiłam. A, przed tym, e, przed tym jak miałam ten higrometr, to podlewałam rośliny co piątek. Zaopatrzyłam się w niego, posłuchałam kilka filmików, ja jestem młodym ogrodnikiem i dopiero się uczę co i jak. Posłuchałam kilku ogrodników, kilka filmów na YouTubie obejrzałam, wyjęłam te e, moje roślinki z osłonek i wtedy zauważyłam, że rzeczywiście ta woda zostawała w tych osłonkach. Teraz też całkowicie i podle- inaczej podlewam swoje rośliny, ale to już jest historia na inny film. Więc tak, e, po, polecam, polecam bardzo serdecznie. Zmienił e, troszeczkę moje życie ogrodnicze ten sprzęt i wydaje mi się, że warto się w coś takiego zaopatrzyć, jeśli mamy sporo roślin w domu i planujemy mieć ich jeszcze więcej. Jednorazowy wydatek, a y, wydaje mi się, że na lata starczy. Tylko jedna uwaga jest taka, że należy sobie zrobić, ja, ja zrobiłam sobie taką listę roślinek i jaki numerek one powinny mieć, jeśli chodzi o wilgotność tego podłoża. Więc na to uczulam, polecam, bardzo dobrze się u mnie sprawdza.
Dobra, widzę, że się będę rozgadywać, ale mam nadzieję, że długi film Wam nie będzie przeszkadzać. Łyk kawy i jedziemy dalej. Ostatnio u mnie króluje róż, jeśli chodzi o takie dodatki, ale też ubrania wierzchnie. I tutaj możecie zobaczyć płaszcz. Płaszcz niepozorny z Only. Ja go kupiłam chyba za około czterdzieści funtów na Zalando i pokazywałam Wam go w jakimś vlogu, chyba już w listopadzie. I zastanawiałam się, czy go zostawić, czy też nie, bo on nie ma wcięcia w talii, nie ma żadnego paska, jest taki... Mm, nawet nie jest w literę A, on jest taki prosty, ale powiem Wam, że wygląda fantastycznie. Uwielbiam ten płaszcz, zakochałam się. Pokażę Wam również zdjęcia, jak ten, jak ten płaszcz wyglądał na mnie podczas spacerów. Ja jestem zachwycona. Kaptur jest też bardzo duży, bez żadnego futerka. Jest tutaj wszystko przyjemne, on jest też ogromny. No, mi się ten płaszcz mega spodobał. Jest idealny, ma przepiękny kolor i na jesień był fantastyczny i wydaje mi się, że wiosną również będę go nosić i w ogóle odkryłam ten kolor. I ostatnio zaopatruję się w różne rzeczy w tym odcieniu, taki pudrowy róż, mm, troszeczkę taki mm, brudniejszy róż, no naprawdę ten płaszczyk jest ekstra, tylko niestety na zimę za bardzo się nie nadaje, bo nie jest cienki, ma podszewkę, podszewkę, tak. Bardzo mi się podoba. Pamiętam, że ja się zastanawiałam, czy go zostawić, czy też nie. Wypisałyście, nie, nie zostawiaj go, bo wygląda jak worek, a ja jestem zachwycona tym okryciem wierzchnim i cieszę się, że go mam długo. Długo czegoś takiego w sumie szukałam, jakiegoś nowego, fajnego płaszcza i to był mm, strzał w dziesiątkę. Dodatki, pudrowy róż, komin, chciałam wam tylko szybko tak pokazać, pudrowy róż, czapka. W ogóle w tym roku zaczęłam nosić czapki, już w sumie w zeszłym roku miałam taką fazę, że coraz częściej te czapki nosiłam, ale w tym roku jak wychodzimy na spacer, to czapka mm, jest dla mnie obowiązkiem. I ta czapka akurat jest z Primarka, kosztowała funt pięćdziesiąt i ją uwielbiam. A druga czapka, którą też kocham i też jest w takim kolorze pudrowego różu z białym i z takim siwym kolorem, z pomponem. Też bym się po sobie tego nie spodziewała. Mam trzydzieści lat, a chodzę w takich czapkach z pomponem, ale bardzo mi się ten styl podoba i według mnie fantastycznie to wygląda, ale to jest moja opinia. I ją kupiłam w Amsterdamie. W środku ma taki jeszcze miły materiał, taki miś i to jest poliester w stu procentach, ale naprawdę ta czapka grzeje, jest wygodna, jest fajna, głowa mi się jakoś specjalnie w niej nie poci. Tutaj ma jeszcze napis Amsterdam, więc przywołuje świetne wspomnienia. No powiem Wam, że w tym roku u mnie spacery królują. W tym roku, tak, w styczniu królują spacery, często wychodzimy, więc szalik, płaszcz i czapka to jest must have u mnie i chciałam Wam o tym wspomnieć, bo naprawdę zakochałam się i w tym odcieniu, i w tych rzeczach. Teraz przejdźmy do książek. Mam Wam do polecenia dwie książki, które udało mi się przeczytać. Pierwsza Pierwsza jest taka luźniejsza, to jest idealna powieść, która sprawdziłaby się na dużym ekranie, taka, to nie jest aż komedia romantyczna, ale ma taką ociupinkę romansu w sobie, ale nie dużo, bo nie o sam romans tutaj chodzi, a o relacje między ludźmi. I chcę Wam polecić książkę, która się nazywa The Switch, albo w Polsce ta książka nosi tytuł Zamiana Beth O'leary. Ja kiedyś już czytałam jej książkę Współlokatorzy, bardzo mi się spodobało. Tam jest więcej romansu, tutaj mniej. I mamy tutaj dwie główne bohaterki, Eileen i Linę, które zamieniają się jakby swoimi życiami i one są spokrewnione. Tutaj mamy babcię i wnuczkę. I babcia wyjeżdża do wielkiego miasta, o którym zawsze marzyła, do Londynu, a wnuczka przeprowadza się na dwa miesiące, robią tą zamianę, przeprowadza się do małego angielskiego miasteczka, w którym życie toczy się swoim rytmem. I muszę Wam powiedzieć, że kilkakrotnie parsknęłam śmiechem podczas czytania tej książki. Ona naprawdę jest taka luźna, wesoła, przyjemna. Można się wzruszyć momentami, ale również śmiać się do rozpuku, więc polecam, jeśli szukacie czegoś lekkiego, czegoś fajnego, czegoś zabawnego. Tak dla oderwania też będzie kilka seriali takich troszeczkę odmurzających, więc teraz na te depresyjne miesiące i na to, co dzieje się dookoła nas, myślę, że warto po coś takiego sięgnąć i dlatego Wam też polecam Zamiana. Widziałam w ogóle w Empiku chyba tę książkę za dwadzieścia pięć funtów, dwadzieścia pięć funtów, dwadzieścia pięć złotych, dwadzieścia pięć złotych, więc warto, naprawdę warto. Szybko się czyta, lekka, przyjemna, tak, idealna. I druga książka, którą chcę Wam polecić, to jest um, chyba klasyk, tak mi się wydaje, i w zeszłym roku chciałam przeczytać jakiś klasyk, nie udało mi się, a w tym roku proszę, też sobie narzuciłam, że jakiś klasyk bym chciała przeczytać. Pierwsze co zrobiłam, sięgnęłam po Małe kobietki Louisa May Alcott. Już nie mogę się doczekać, kiedy zobaczę film, bo ekranizację chciałam już zobaczyć rok temu, ale stwierdziłam, że najpierw sięgnę po książkę. Zobaczcie w ogóle, jak przepięknie ona jest wydana. Ja jestem książkoholikiem, więc na takie rzeczy zwracam uwagę. A jeśli chodzi o samą fabułę, to książka też została napisana chyba w połowie dziewiętnastego wieku i um, akcja toczy się podczas wojny secesyjnej w Stanach Zjednoczonych. I tutaj mamy małe kobietki, cztery siostry, które wychowuje matka i jej, jej mąż właśnie wyjechał na wojnę, one zostały same, ma, same mają służącą, również Hannę, ale nie są tak bogate, jak były w przeszłości. I tutaj mamy pokazane właśnie, to jest taka przyjemna, dobra, miła książka, która pokazuje siostrzane relacje, tak jak powinno się zachowywać wobec siebie w rodzinie, ale nie tylko. Troszeczkę ma taki wydźwięk moralizatorski, ale, ale dla mnie to naprawdę była przyjemna lektura. Wy mi polecałyście tę książkę i rzeczywiście mi się spodobała, więc ja również Wam polecam. Dodatkowo to wydanie jest przepiękne. Słyszałam, że już kolejna część Dobrej Żony nie jest tak fajna jak ta, więc dajcie znać, czy czytałyście drugą część i czy warto po nią sięgać, bo powiem Wam, że po tej książce mam ochotę sięgnąć po kolejną, ale po tych niesprzyjających recenzjach jakoś tak się waham, więc koniecznie mi napiszcie w komentarzu, jeśli czytałyście, to co myślicie o drugiej części. To by było na tyle, jeśli chodzi o książki. Teraz przejdźmy do audiobooka. I audiobook, który przeczytałam, to... Przeczytałam? Przesłuchałam. To również mam książkę. Właśnie tę samą, którą przesłuchałam. Ja słucham książek na Empik Go, bo mam wykupioną ten, mam wykupiony ten abonament premium i tam nie wszystkie pozycje są dostępne, ale ta była. I to jest y, książka już samorozwojowa, jak widać. Nie tłumacz się, działaj, odkryj moc samodyscypliny Briana Tracy. Nie wiem, czy kojarzycie tego pana, ale on jest dość znany, człowiek sukcesu, y, Amerykanin, który wiele w życiu osiągnął i jeśli interesujecie się tym, temat, tym tematem, to wiecie, że właśnie ludzie, którzy coś osiągnęli, milionerzy i tak dalej, oni mają swoje takie mm, rytuały, mają swoje nawyki, mają swoją rutynę i też są bardzo samozdyscyplinowani i to jest bardzo ważne. Tutaj jest na przykład powiedziane, czym różni się motywacja od samodyscypliny, co by trzeba w swoim życiu osiągnąć. To nie jest taki też coachingowy bełkot. Ja za ty, tego typu książkami nie przepadam i wiem, że Wy również nie lubicie takich poradników, yy, takich bez sensu, które mówią tak, zacznij żyć, wstań i zacznij coś robić, no bo to nie jest aż takie łatwe. Ta książka otwiera oczy na to, żeby yy, troszeczkę wziąć byka za rogi, pokazuje, że my jesteśmy kowalem swojego losu, że nie należy swoich niepowodzeń rzucać na innych, bo tylko od nas wszystko tak naprawdę w życiu zależy. I wiem, że niektóre rzeczy to są takie utarte już frazesy, że o tym się mówi i tak dalej, ale to jest książka chyba z dwa tysiące dziewiątego roku, więc też trzeba troszeczkę przymrużyć na to oko. I również um, jeszcze jedna rzecz, tutaj wszystkiego nie dopasujemy do siebie jeden do jednego, bo tam są jednak pokazane realia Stanów Zjednoczonych, jak to wygląda tam, a nie u nas, ale mimo to wydaje mi się, że to jest bardzo ciekawa pozycja, samouświadamiająca, że tutaj można dużo rzeczy wyciągnąć dla siebie i zacząć żyć w troszeczkę inny sposób. Ja ostatnio też y, przeprowadzam sobie ten program trzydzieści dni do zmian. Książka pani Edyty Zając i również pewnie Wam ją polecę, ale to dopiero pod koniec lutego, jak skończę. A tutaj Jeśli chcecie coś takiego, to też nie jest długa książka i tutaj mamy dwieście trzydzieści stron, ale naprawdę dwieście trzydzieści stron i to są strony napakowane wiedzą. Na pewno przesłucham jeszcze raz, bo powiem Wam, że się wkręciłam, spodobała mi się i chcę sobie odświeżyć i troszkę utrwalić to, czego się w tym dowiedziałam, więc polecam bardzo serdecznie. Pozostały mi tylko seriale do polecenia i za chwilę kończymy ten film. Od ostatnich ulubieńców, od września sporo obejrzałam, ale pamiętam o czterech, które chciałabym Wam polecić i mam nadzieję, że po ich obejrzeniu również Wam się spodobają. Dwa lekkie, odmurzające, takie do oderwania się od tego, co się dzieje, a dwa troszeczkę cięższe. Pierwszy z nich to jest Gambit Królowej i wiem, że nie każdemu ten serial przypadł do gustu i nie każdemu się podobał, ale mi bardzo. Ja kiedyś grałam w szachy i przez ten serial wróciłam do tego, aby od czasu do czasu po te szachy sięgnąć i cieszę się, że mogłam odświeżyć może nie tyle swoją pasję, ale coś, co kiedyś lubiłam robić i kompletnie o tym zapomniałam. Gambit Królowej, na pewno wiecie, opowiada o dziewczynie, która jest wybitna, jeśli chodzi o grę w szachy, ale niestety ma swoje osobiste problemy. Jest to jeden chyba z najlepszych seriali dwa tysiące dwudziestego roku, w ogóle wybrany w różnych tam plebiscytach. Jeśli nie wiecie, ja też Wam mówiłam o tym serialu w moim podsumowaniu dwa tysiące dwudziestego roku, tam Was odsyłam. Nie będę się więcej na tym serialu skupiać, dlatego że chcę Wam opowiedzieć o trzech innych i tam troszeczkę bardziej się rozgadam. Kolejny serial i akcja toczy się w Paryżu, to jest serial Emily in Paris. I teraz pewnie troszeczkę wy się zdziwicie, że co, Magda, jaki ty serial w ogóle polecasz? Taki dla dzieci, dla nastolatek, ale powiem Wam, że on był taki słodki, taki... Widać było, że ten serial wiedział, czym jest i w jaką stronę idzie. Ja w ogóle uwielbiam Lily Collins, tę aktorkę, i bardzo przyjemnie mi się na nią patrzyło. Jej stylizacje, no może już nie były, nie są. To nie, my, my się w ten sposób w tym momencie nie ubieramy, ale były takie kolorowe, przyjemne, ona też jest taka wesoła. Ten serial nie jest wulgarny, ale jest według mnie taki ciekawy, troszeczkę intrygujący, lekki, przyjemny. Marcinem <laughs> obejrzeliśmy cały sezon i Marcin też się wkręcił w ten serial, więc proszę bardzo. I dodatkowo mamy tutaj przepiękne widoczki, bo jest pokazany Paryż, a ja Paryż kocham, uwielbiam i chętnie bym tam wróciła. Mam nadzieję, że kiedyś mi się uda. Może nie w tym roku, ale za kilka lat trzymam kciuki za to, żebym jeszcze odwiedziła to miasto, bo naprawdę jest przepiękne. Ale a dzięki temu serialowi mogłam się do Paryża przenieść. Ten serial jest dostępny na Netflixie, jest tylko jeden sezon. Też niedużo odcinków, bo chyba siedem albo osiem, tak mi się wydaje. Drugi sezon jest potwierdzony, ma być i nie mogę się doczekać, bo chętnie do tego świata wrócę. Kolejny serial, którego akcja również toczy się w Paryżu i widzicie, mamy tutaj przepiękne przejście między tymi serialami, nosi tytuł Lupin i jest to kryminał.
który został ugryziony troszeczkę w inny sposób i przede wszystkim ja obejrzałam ten serial dla głównego bohatera, dla aktora, który gra tego głównego bohatera, ponieważ tam gra Omar Sy. I jeśli wy nie oglądaliście Nietykalnych, francuskiego komediodramatu, to koniecznie musicie obejrzeć i nie oglądajcie żadnego z tych seriali, obejrzyjcie ten film i dajcie znać, jak wam się podobał. To jest jeden z moich filmów życia i jeśli widzę, że gdzieś gra właśnie ten aktor, który grał Nietykalnych, to sięgam po ten film bądź serial i tak było w przypadku Lupina, dlatego też sięgnęliśmy. I powiem wam, że tak, jest tam sporo nielogiczności, troszeczkę ta historia się nie składa, jest troszkę oderwana od rzeczywistości, ale mimo to przyjemnie się to oglądało, bardzo lekko i ja czekałam z zapartym tchem, co dalej fabuła przyniesie, jak to będzie się dalej rozwiązywać, bo naprawdę ten serial został stworzony w ciekawy sposób. Również mamy ładne widoczki, również mamy Paryż, ale przede wszystkim o co chodzi w tym serialu, to chodzi o to, nie wiem, czy wam w ogóle powiedziałam, o co chodzi w Emily in Paris, ale chociaż wam nie będę spoilerować. Chodzi tutaj o to, że główny bohater chce odkryć prawdę na temat przestępstwa, którego rzekomo jego ojciec, jego zmarły ojciec nie dokonał, a jak to się już wydarzy i o co chodzi, to już musicie sami zobaczyć, ale naprawdę jest to ciekawy serial, intrygujący, trzymający w napięciu, też miejscami mm, taki wesoły, komediowy delikatnie, ale powiem wam, że mi się bardzo dobrze to ogląda. Jest ciekawy, jest wciągający i czekam na lato, kiedy wyjdzie drugi sezon, bo ma być już chyba w lipcu, tak mi się przynajmniej wydaje. Ostatnim już serialem, o którym również chcę wam opowiedzieć i polecić, to jest serial Away, Rozłąka, również dostępny na Netflixie, więc proszę bardzo, jeśli macie Netflixa, cztery propozycje ode mnie. I tutaj przede wszystkim gra cudowna Hilary Swank. Ja ją uwielbiam, już od młodych lat śledziłam jej karierę i oglądałam filmy, w których ona mm, grała. I tak, Rozłąka to jest serial, to jest taka troszeczkę opera mydlana w kosmosie, ale tak mówię to z przymrużeniem oka. I mm, właśnie Hilary Swank, jej bohaterka, główna postać, ona jest w ekipie, w załodze międzynarodowej, która ma wyruszyć na misję na Marsa i na tego Marsa wyruszają i jak tylko odrywają się od Ziemi, to nagle w rodzinie każdego z bohaterów, każdego z załogi coś się dzieje i muszą sobie radzić w kosmosie z takimi problemami osobistymi, ale również z problemami w pracy, problemami z tym, że są tylko chyba w piątkę razem na takiej małej powierzchni, nie mogą nigdzie wyjść i muszą sobie również psychicznie, ale i fizycznie z tym wszystkim poradzić. Mają mnóstwo problemów, napotykają na drodze właśnie na tego Marsa I jest to bardzo fajny serial, polecam Wam. Łatwy do oglądania, wzrusza momentami, jest ciekawy, można go obejrzeć na raz, na dwa razy. W ogóle teraz mi się podoba, że te wszystkie seriale, jakie wychodzą, że one nie są takie długie jak kiedyś, że był jeden sezon i było tam dwadzieścia albo trzydzieści odcinków. Tutaj proszę, mamy jeden sezon, góra dziesięć odcinków, można szybko to obejrzeć i nie tracicie mnóstwo czasu na to, a poznajecie historię. Więc tak, Gambit Królowej, Emily in Paris, Lupin i Away. Świetne seriale. Może nie są wszystkie wysokich lotów, ale wydaje mi się, że na ten moment w roku są po prostu idealne. Gdy czekamy na wiosnę, gdy nie możemy już się doczekać tych cieplejszych dni, to będzie Wam przyjemnie usiąść i coś takiego obejrzeć. Dobrze, nie przedłużam, bo wydaje mi się, że ten film z niekosmetycznymi ulubieńcami, z inspiracjami troszeczkę trwał. Mam nadzieję, że mimo to dotrwaliście do tego momentu. Jeśli tak było, to zostawcie kciuka w górę na zachętę, abym w przyszłym miesiącu albo za dwa miesiące znowu coś takiego nagrała. Jeśli cokolwiek z moich poleceń już próbowaliście, czytaliście, oglądaliście, to napiszcie w komentarzu, jak Wam się podobało. Wiem, że każdemu podoba się co innego, ale mam nadzieję, że po moich poleceniach i rekomendacjach spróbujecie i Wam to przypadnie do gustu. Ja się z Wami żegnam, dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Kawa prawie dopita, mam nadzieję, że Wasza również. I co, widzimy się już niedługo na moim kanale w kolejnym filmie. Na razie, pa! O, pstrykło mi.